Hej, tutaj PS4 Gamer i zapraszam wszystkich do ósmego odcinka z gry Plants vs Zombies Garden Warfare na PlayStation 4. Dzisiaj to jest już ostatni odcinek z przedstawienia wszystkich postaci, ponieważ to już jest ósma i ostatnia postać, czyli Scientist, lekarz od po prostu frakcji zombie. Jest to moja najmniej ulubiona postać, bo oni po prostu tą postać zrobili najgorszą. Ta postać nie ma w ogóle umiejętności przydatnych do walki i praktycznie do leczenia też nie. I nie podoba mi się w ogóle jej styl grania, jak i karabin. To jest oni tak jakby, dlatego rozumiem tak jakby komentarze ludzi, którzy mówią, że rośliny są OP. Ta postać jest tak nieprzydatną postacią, tylko dlatego, że leczy, jest jakiś 1+, ale nic z nią nie można zrobić. Po pierwsze tak, jej karabin ma tylko 5 naboi i te naboje zabierają 20 życia, więc to jest tak naprawdę nic. I wolno strasznie się ładuje ten karabin. I no, <laughs> nie zabijemy nikogo, przepraszam, bo po pierwsze niby ma 3 jakieś lufy, ale te lufy nic nie działają, tylko jedna działa, więc nie jest kompletnie przydatne. Wolno się ładuje, tak jak powiedziałem, <laughs> i wszyscy mają karabiny praktycznie, więc no, albo tak jak Peashooter ma 10 naboi, a nie 5, więc możemy przynajmniej kogoś ustrzelić. Drugie co to jego umiejętności. Jego umiejętności są trzy banalne takie, bo jest granat, który tak naprawdę nic nie daje, bo nie wiem, no przepraszam, że tak jestem w ogóle nastawiony negatywnie, ale no nie lubię tej postaci, bo po prostu zniszczyli trochę zombie. Zombie mają trochę w plecy przez to, że mają właśnie takiego lekarza. Ma tak, granaty, które dużo nie dają i ma teleport, który jest na krótki dystans i też nie jest dużo pomocny. Jedyną dobrą tak jakby no jeszcze tą jakby atrybutem jego, tą umiejętnością jest leczenie, czyli postawienie takiej wieżyczki w leczeniu i to wszystko. Kwiatek, Sunflower, zobaczmy na Sunflowera. Sunflower ma tak, ma dwie umiejętności leczące i jedną ma umiejętność bardzo ofensywną i to działa świetnie. Na przykład wtedy, co prezentowałem w tamtym odcinku, ma tak, i ma leczenie takie, że leczy jedną postać i ma leczenie, że leczy wszystkich. Więc to jest naprawdę świetna rzecz i ma jeszcze ofensywny skill, czyli wbijanie się w ziemię i takim tym jakby słonecznym atakiem, to co właśnie mnie teraz zabił, znaczy on tam asystę pewnie dostał, takim słonecznym promieniem mnie atakuje i to zabiera bardzo dużo życia, plus ma karabin. I lekarz scientist wymięka przy słoneczniku i taka jest moja opinia. Ale chcę wam pokazać po prostu rozgrywkę całą tą. Ogólnie jeszcze moja drużyna trochę lami, tutaj lami, no jest słaba po prostu. Ja jestem najlepszy na mapce, a tak naprawdę nic nie zrobiłem, więc mam problem. I wcześniej próbowałem nagrać rozgrywkę i tak samo było. Widocznie mi się trafiła ta sama drużyna taka, więc nie da się dużo zrobić, ale lekarz też dużo nie wnosi w to, więc nie lubię tej postaci. Grałem ją tylko kilka razy, bo nie podoba mi się. Okej, no ale gramy. Na razie idzie tak jak mówiłem, nieźle nas niszczą, bez 36 do 13 i no pożegnamy się z wygraną na pewno, no bo nie da się już tak naprawdę wygrać tej rozgrywki, bo musielibyśmy leczyć się wszystkich nawzajem i znaczy wskrzeszać i leczyć i nie jest wykonalne w tym momencie. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale widocznie taka drużyna jest, bo mówię, grałem chyba dwie czy coś gry przed i tak samo cały czas zombie przegrywałem, więc... I to chyba wybrałem najlepszy filmik, gdzie najlepiej mi szło tutaj całej tej drużynie. Tak właśnie, nie wiem. Albo są jakieś... Taka wielka przepaść, bo ja gram na tym trybie Welcome Mat, czyli tryb podstawowy do 50 Vanquishes, czyli zabójstw. I on działa tak, że ten Welcome Mat jest bez żadnych upgrade'ów, tylko podstawowe postacie z podstawowymi skillami. Ale widzę, że tu jest podzielenie takie duże, bo już się wszyscy zaczęli już grać dużo w tą grę, więc ulepszyli swoje te postacie, odblokowali jakieś inne, więc oni grają na tym zwykłym takim Vanquish trybie, gdzie już mogą używać te właśnie specjalne postacie, a tutaj jest taka przepaść, są albo nuby tragiczne, albo są pro gamerzy, którzy po prostu, nie wiem, chcą się pobawić na tym Welcome Mat. Ja akurat gram na Welcome Mat, bo chcę dla was nagrać te podstawowe postacie, nie chcę żadnych ich ulepszeń ani niczego, więc dlatego tutaj nagrywam na tym, bo jest najlepiej. Tak jak mówiłem, jeszcze zrobię dwa odcinki z tych innych. Jeden odcinek zrobię roślinami, drugi zombie z tych innych mapek. I wtedy zrobię recenzję pełną na temat gry. No, daliśmy trochę planu 50 do 23, więc słabo poszła ta rozgrywka. Okej, ja się z wami żegnam i do zobaczenia jutro w następnym odcinku. PS4 Gamer tutaj. Subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie i komentujcie. Cześć, do zobaczenia jutro.